Roku, no ale on się ciut lepiej spisuje od Wellingera. Tomek Pilch, popatrzmy na skok naszego reprezentanta. Wczoraj 30. miejsce. Po pierwszej serii Tomek był 22 po skoku na odległość 124 metrów. W serii finałowej 96,5. Tam zupełnie ta próba nie wyszła. Dzisiaj w kwalifikacjach 107,5. No oby to był ten najlepszy skok naszego reprezentanta, ale Tomek ląduje bardzo blisko. 15 zawodników będzie musiało dzisiaj odpaść po tej pierwszej serii, bo 45 mamy na liście startowej, a jak Państwo doskonale wiecie, najlepsza 30 będzie rywalizowała dzisiaj o punkty Pucharu Świata.
Длина прыжка 97 метров. 97 meters.
97 metrów, odjęte tylko 4,3 punktu. Maciej Maciusiak nie jest zadowolony z tego skoku, bo i trudno być, a Tomek dopiero na miejscu dziewiątym
Номер
Wczoraj po konkursie dość przygnębiony, mówił, że lepiej skakał w Polsce, ale przyjazd do Rosji i gorsze próby w treningach. Zobaczmy, jak będzie w zawodach. No, lepiej niż na treningach, ale też to nie jest dobra próba, niestety. 109,5 metra.
длина прыжка 109,5 метров.
109,5 metra. Wiatr był dość dobry, ponad 10 punktów jeszcze straci Stefan Hula z tego powodu.
109.5 meters.
No i będzie bardzo, bardzo ciężko dzisiaj awansować do 30, mimo tego, że odpadnie jedynie 15 zawodników. Szóste miejsce Stefana Huli.
pierwszej serii, a 20 numer startowy z kwalifikacji Paweł Wąsek. Mówiłeś, Daiki to wczoraj 31, Paweł Wąsek wczoraj 32 miejsce za Daiki to 121 metrów. Taką odległość uzyskał reprezentant Polski, bardzo dobrze spisujący się w poprzednim sezonie w zawodach Pucharu Kontynentalnego. To jest 21-letni chłopak. No i czekamy, aż poprawią się warunki. Spodziewaliśmy się tego wiatru, który będzie wiał z dość mocną siłą. Takie były prognozy. No i znajdujemy potwierdzenie w tej chwili w tych wszystkich odczytach, jakie tutaj się pojawiają. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ten wiatr nie wieje stale z jednego kierunku, tylko dość mocno kręci. Oby teraz u Pawła Wąska wszystko, jeżeli mówimy o wiatr, potoczyło się dobrze. Paweł w powietrzu. I to jest bardzo dobry skok Pawła. Znakomicie, brawo. Stąd też zadowoleni nasi trenerzy z Maćkiem Maciusiakiem na czele, no bo ta odległość blisko 130-metrowa, 128 metrów Pawła Wąska, odjętych 14,4 punktu spowoduje, że nasz skoczek będzie na pierwszym miejscu.
Длина прыжка 128 метров. 128 meters.
Paweł Wąsek, 24. miejsce dzisiaj podczas kwalifikacji, skoczył 107.
I czas na kolejnego z reprezentantów Polski, Jakub Wolny. Na pewno marzy o tym, żeby pojechać do Planicy, no bo on przecież potrafi latać, ma ten gen lotnika. Zobaczmy, Jakub Wolny w Niżnym Tagile. Były problemy po wyjściu z progu i niestety, niestety krótki skok.
Bardzo szkoda, mieliśmy daleką próbę Pawła Wąska, no a teraz mamy niestety jedynie 94 metry Jakuba Wolnego. 6,5 punktu, tyle straci ze względu na wiatr, zatem no nie było nazbyt sprzyjających warunków, ale po prostu ten skok słaby. Widzimy, nie
W miejscu czwartym.
To już numer 25, Maciej Kot. 29-letni Polak, wielkie doświadczenie. W tym sezonie zaczął od niezłego występu, 20 w Wiśle, no ale nie załapał się do kadry na Rukę. Wrócił w Niżnym Tagile wczoraj na 26 pozycji. Maciej Kot. Zobaczmy. Ale niestety dość pasywny ten skok. Wydaje się, że po raz kolejny nie udało się uniknąć błędu po wyjściu z progu. Lekko obrócony, stracił na tym sporo na prędkości i ostatecznie przekłada się to na jedynie 114 metrów.
Длина прыжка 114 метров. 114 meters.
Widzimy nierówny ten lot. No, to jest zmora Macieja Kota, która wróciła i w tym skoku. Zniszczoł, skok, który nas niezwykle interesuje, bo bardzo powtarzalna, wysoka forma Aleksandra Zniszczoła w Niżnym Tagile. Wczoraj 6. miejsce, najlepszy występ w karierze. Maciej Maciusiak czeka, żeby dać znak w jak najlepszych warunkach. Jest zielone światło, 128 metrów. Widzieliśmy przez moment sygnalizowany wiatr z tyłu, zatem te warunki mogą nie być najlepsze, ale Olek Zniszczoł w bardzo dobrej formie. I popatrzmy, niech to pokaże w tym skoku. Ach, niestety, niestety były problemy w locie i to wszystko kończy się krótkim skokiem. 113,5 metra, ale warunki wietrzne, straci tylko 3,8 punktu.
Длина прыжка 113,5 метров. 113.5 meters.
Liczyliśmy, były podstawy, żeby liczyć na zdecydowanie dalszy skok, ale tutaj nie liczy się zawsze tylko forma, muszą też być dobre warunki. 16. pozycja Aleksandra Zniszczoła. W tej serii teraz natomiast skok Aleksandra Zniszczoła. Nie miał szczęścia w tej pierwszej rundzie, 29. miejsce, ale czas na dobry skok, na rewanż w rundzie finałowej. Aleksander Zniszczoł walczy o odległość i pokonał punkt konstrukcyjny. Znacznie lepszy skok niż w pierwszej serii. Nie kombinować, to było takie hasło, które on powtarzał w Niżnym Tagile.
Длина прыжка 123,5 метра.
Wypaliło wczoraj 6. miejsce, najlepszy wynik w karierze Aleksandra Zniszczoła.
123.5 meters.
Dziś tak dobrze nie będzie, ale ten skok 123,5 metra na takie małe poprawienie humoru, choć pominie Olka. Do końca może tego nie... No.
28 metrów. Paweł, 21 lat, student, powodzenia tego wiatru pod narty, mocno wiejącego. Wykorzystaj te warunki i leć, leć jak najdalej, leć po swój najlepszy występ w karierze w zawodach Pucharu Świata. Paweł Wąsek w powietrzu.
Ładnie się nakręcił i to nie jest zły skok Pawła Wąska. Wylądowany poza punktem konstrukcyjnym oczywiście do Markusa Eisenbichlera. Daleko, daleko i dużo zabrakło. Ale 121,5 metra to tyle, ile mają Johann Andre Forfang na przykład. Tyle taką odległość uzyskał reprezentant Norwegii. 9,8 punktu będzie miał zabrane Paweł Wąsek. Noty, myślę, za ten skok, to telemark bez zachwiania, 18-punktowe myślę powinny być. No po 17,5 dali sędziowie. Trzeci.